Najlepsze życzenia dla dzieci to takie, abyście mogli się spełniać, abyście były kochane przez swoich rodziców i mogli uczestniczyć w życiu nie tak jak do tej pory, że mogliście chodzić do szkoły, a dzisiaj to wszystko przywraca do normalności. Wszystkiego najlepszego wszystkim dzieciom, wszystkim pociechom. My jako rodzice bardzo was kochamy i wspieramy. I będziemy was wspierać we wszystkich przedsięwzięciach, bo wy, dzieci, jesteście przyszłością. Przyszłością również naszą, ale naszego narodu. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji tego Dnia Dziecka wszystkim dzieciakom życzę wszystkiego dobrego, aby te chwile beztroskiego dzieciństwa trwały wiecznie. Nawet jak się jest już tym dorosłym, byłoby to fantastyczne.
Kochane dzieci, przedszkolaki, młodzieży szkół podstawowych, ale również ta starsza młodzieży szkół średnich. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
Kochane dzieci, tak, dzisiaj jest pierwszego czerwca, więc Dzień Dziecka. Ja jako również rodzic dla swoich dzieci, ale również dla wszystkich dzieci gminy Rychwał i nie tylko, powiem nawet więcej, telewidzów naszych, którzy będą oglądać Telewizję Wielkopolską, składam życzenia wszystkiego najlepszego. Życzę Wam, żeby te ostatnie dni, jakże były również radosne w tym roku szkolnym, ale szczególnie Wam życzę bezpiecznych, spokojnych wakacji. Przeżyliśmy różne niespodzianki w ostatnim roku. W związku z tym właśnie niech te wakacje będą już normalnymi, w których nie tylko właśnie będziecie korzystać z tego, co wasi rodzice wam zaproponują, zaproponują samorządy, ale również, żeby właśnie zdrowie was nie opuszczało i żebyście bezpiecznie po tych dwóch miesiącach wrócili do szkoły, która naprawdę na was czeka. Wszystkiego najlepszego.